Hej wszystkim! Dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić swoimi ulubionymi klasycznymi utworami, które bardzo lubię, które w pewien sposób mnie ukształtowały, tak bym powiedziała, które nie zważając na to, że czytałam jeszcze jak miałam 15 lat, teraz mam 28, <laughs> to nadal tak wspominam te uczucia, te emocje, te wrażenia, które mi towarzyszyły podczas czytania tych książek, więc są bardzo drogie dla mojego serca i w ogóle nigdy ich nie zapomnę i bardzo je lubię, więc chciałabym się z Wami nimi podzielić. I tak, jeśli zaczynać od początku, chociaż bardzo trudno mi było określić się z tym, które historie są moimi ulubionymi, a które mniej ulubione, bo wszystkie są naprawdę świetne, to zacznę od Theodora Dreisera i jego Tragedii amerykańskiej. Jest to bardzo fajna książka. Jest pouczająca, pokazująca naturę człowieka w tym świecie, w którym żyjemy, tak? Gdzie każdy dąży do tego, żeby osiągnąć czegoś więcej w takim materialnym planie, tak? I właśnie tutaj w tej książce jest pokazane dążenie takiego młodego człowieka do zdobywania nowych szczytów, tak? Bo pochodził on z biednej rodziny i chciał stać się sławnym, chciał stać zamożnym i właśnie tutaj to wszystko jest, tylko że pokazuje to też z tej strony, że na jakie uczynki jest zdolny człowiek, żeby osiągnąć swojego celu i nie zawsze są to uczynki dobre, jakieś moralne i tak dalej. Więc bardzo fajna ta książka jest, bardzo ją lubię. Pamiętam, że tato mi ją polecił właśnie poczytać i bardzo mu za to wdzięczna, ponieważ no, nauczyła mnie patrzeć na świat w taki swój sposób i zawsze sobie powtarzać, że zawsze trzeba pozostawać człowiekiem. Nieważne, w której sytuacji jesteś, do czego dążysz, to trzeba być po prostu dobrym człowiekiem, <laughs> tak powiem. Coś. Druga książka, to też jest bardzo fajna, też na podobny temat, to jest Martin Eden, autorstwa Jacka Londona. Bardzo lubię tą książkę też, chociaż <laughs> mówię, że wszystkie lubię, ale ta książka jest wyśmienita. Też opowiada historię o młodym żeglarzu, który nie umiał ani czytać, ani pisać, ale zakochał się w młodej dziewczynie, która była z bogatej rodziny i tak chciał ten młody chłopak być, nie wiem, dopasowaną partią do tej dziewczyny, tak? Że zaczął sam się uczyć, sam tam czytał w nocy po pracy i w ogóle tak ta książka mnie w swój sposób i swój czas zmotywowała do tego, że człowiek może osiągnąć wszystkiego, czego tylko będzie chciał, tylko że trzeba właśnie iść do tego i właśnie nie trzeba zapominać o swoich marzeniach, trzeba iść do swojego marzenia.
I właśnie taka praca, takie dążenie, to zawsze się opłaca. Naprawdę bardzo lubię tą historię, bardzo mnie imponuje ten młody bohater, główny <laughs> młody bohater. I właśnie uważam, że to jest taki bohater, z którego można brać przykład. Jedynie co w tej książce też z drugiej strony jest pokazane właśnie społeczeństwo, a mianowicie to, że w tych czasach, tam chyba jest opisana Anglia w starszych czasach, przepraszam, nie wiem, to bardzo dużo wpływu mieli to właśnie te podziały klasowe, tak, ta elita. I właśnie tutaj jest pokazane, jak tacy ludzie z tej klasy patrzą na innych, tak, z taką zniewagą i że niestety człowiek na przykład, który nie ma wykształcenia, na przykład pieniędzy albo czegoś jeszcze, po prostu nie jest postrzegany jako człowiek i jak wszystko może się zmienić w jednej chwili, jeżeli tam ten człowiek czegoś osiąga, tak? Taka pokazana jest hipokryzja. I właśnie ta książka bardzo dużo emocji we mnie wywołała, bardzo mi się spodobała i właśnie może będę robić jej reread w przyszłym roku, bo jakoś tak zaczęłam o tym myśleć i wspomniałam tą historię, pomyślałam, dlaczego nie? Więc też bardzo polecam. Trzecia książka to też jest <laughs> na taki sam temat, podobny. To jest William Thackeray, Targowisko Próżności. Też niesamowita jest lektura, aczkolwiek wywołała we mnie, pamiętam aż nawet teraz, taką burzę emocji. Tak, czułam nawet złość, jak czytałam tą książkę, złość na takich ludzi, na społeczeństwo w całości, tak, że właśnie tą hipokryzję społeczeństwa, że patrzy się na to nie to, kim jesteś, jakim człowiekiem, a na to, czego osiągnąłeś, tak, w jakim miejscu się znajdujesz, czy pochodzisz z bogatej rodziny, czy nie, czy zarabiasz tam dużo, czy nie. I tak mnie to, tak mnie wkurzała ta książka. Nie to, że jest zła, bo jest wyśmienita, po prostu autor na tyle mistrzowsko opisał te wszystkie charaktery, pokazał tą całą właśnie jakby pokazał całe to społeczeństwo, tak, z tej strony nie bardzo takiej <laughs> fajnej, że po prostu niemożliwe było czytać tą książkę, żeby nic nie czuć, tak, żeby nic nie wywołało jakichś takich skojarzeń, takich refleksji, więc jest bardzo fajne. Opowiada się tutaj mnie w ogóle o losach dwóch dziewczyn, dwóch koleżankach i jedna była taka bardzo odważna, były wszystko obojętne te wszystkie społeczne konwenanse, a druga była taka jakby przyzwoita, nie wiem, w tym czasie jak przyzwoita, tak uważano, że cicha, nie mogła nic powiedzieć i po prostu dostosowywała się do tych reguł, które panowały w tym czasie. Więc bardzo fajna ta książka jest. Niestety nie pamiętam w tych swoich książkach dokładnie, co tam się działo, ale dla mnie jest większym znacznikiem to, że nadal czuję jakieś emocje do tych książek, także dlatego Wam bardzo je polecam. Z takich przygodowych książek z dzieciństwa bardzo lubię książkę Juliusza Verne'a, to właśnie Dzieci kapitana Granta. I jak czytałam dzisiaj, żeby sobie przypomnieć, o czym ta książka jest, to nawet nie wiedziałam, że te Dzieci kapitana Granta są tylko pierwszym tomem wielkiej serii Juliusza Verne'a. Także bardzo polecam. Nie wiedziałam tego, to też może przeczytam. Aczkolwiek bardzo mi się spodobało to właśnie taki duch przygód i jako dziecko bardzo się bawiłam. Nie mogłam oderwać się od tej książki, też chciałam tam być na tym statku, podróżować, zobaczyć jakieś te nowe kraje, takie tam różne były niebezpieczeństwa i jak oni to wszystko potrafili jakby pokonać te wszystkie problemy i tak dalej. I to takie było fajne, takie fajne, że no po prostu niesamowite. Więc kto lubi takie przygodowe historie, to bardzo polecam. Też polecam tę historię dzieciom też w szkole, na przykład w gimnazjum, bo czytałyśmy chyba to też w gimnazjum. Niesamowita to jest historia. Też nie wiem, dlaczego nie powiedziałam tego na początku, a jest to jedna z moich najbardziej, najbardziej ulubionych historii. Myślę, że większość z Was o nich słyszała właśnie o tej postaci Scarlett O'Hara. Bardzo lubię książkę Przeminęło z wiatrem Margaret Mitchell. Bardzo dotknęła mnie, tak trafiło do samego, samego serduszka. Bardzo lubię historię Scarlett O'Hara. I mam też do tej książki taki moment nostalgiczny, ponieważ pamiętam, jak w dzieciństwie byłam mała, moja mama włączała ten film w telewizji i oglądała i ja tak myślałam, że o nie, jest o wojnie, jest taki stary film, nie, nie chcę takich starych filmów oglądać. A potem jak wzięłam tą książkę z biblioteki i wypadła z czasu, po prostu tak pochłonęła mnie ta książka. Bardzo ciekawie mi było porównywać po raz pierwszy to, co jest napisane w książce i co zostało zekranizowane. Jest niesamowite. Scarlett jest to niesamowite. Rhett Butler to była miłość <laughs> mojego życia, mojego dzieciństwa. Nie wiem, bardzo lubię tą historię. Też czytałam kontynuację Scarlett, która jest napisana już inną autorką, Aleksandrą Ripley. Też bardzo fajne jest, aczkolwiek czułam takie, że to już jest inny autor i coś mi to tak, nie, coś tak w środku nie pasowało, ale tak bardzo mi się spodobała i bardzo lubię tą historię.
Polecam wszystkim. Dziewczyny będą zachwycone, bo tam też i linie miłosne, i właśnie ta główna bohaterka Scarlett, która jest niesamowicie silną osobą. Może jest trochę taka też arogancka, ale naprawdę bardzo lubię tą historię, także polecam. To jest idealna taka książka na spędzenie swoich wieczorów, kilku wieczorów, bo naprawdę tak Was pochłonie, że nie będziecie mogli po prostu zająć się czymś innym, dopóki jej nie przeczytacie, a potem jeszcze sięgnicie po tą kontynuację Scarlett. Serio, książka jest po prostu <laughs> super. <laughs> Tak, jeszcze lubię Jane Eyre, Charlotte Brontë, też oglądałam i ekranizację, i czytałam książkę, też bardzo mi się spodobało, też bardzo polecam. Oczywiście, że też są książki Jane Austen, tylko że nie pamiętam już, o czym te książki w ogóle były. Wiem, że są fajne, bardzo też mi się spodobały, też fajnie się bawiłam, jak je czytałam, ale mówię, że tak nie wpadły mi w pamięć i nie wpadły mi tak do serca, żebym na przykład teraz nawet wspomniała, o czym one są. Więc takie to jest. Więc tak wygląda moja lista ulubionych i ukochanych klasycznych utworów. Może coś słyszeliście o tym, może ktoś czytał coś z tych utworów, a może ktoś może jeszcze polecić coś ciekawego, ponieważ też chciałabym kontynuować taką przygodę z literaturą klasyczną, a nie wiem, z czego zacząć, bo ostatnio zaczynałam czytać Czarownicę z Eastwick i to była chyba pierwsza książka w tym roku, którą musiałam odłożyć, bo po prostu nie dało się jej przeczytać. Nie wiem, może trafiłam w złym czasie na nią, ale po prostu no, to absolutnie nie był mój klimat. Więc czekam na Wasze polecajki. Dziękuję wszystkim za uwagę, kto ogląda ten filmik. Życzę Wam szczęśliwego nowego roku, bo prawdopodobnie już do nowego roku już wystawię ten filmik. Wszystkiego najlepszego, nowych książek, nowych historii i w ogóle wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego. Cześć!